Dziś mam dla Was coś, co totalnie skradło moje serce. Softy Ramoneskę w kolorze czekolady. To propozycja, która łączy w sobie elegancję i drapieżny pazur, a do tego świetnie sprawdza się w jesiennych stylizacjach. Ten model ma krótki, oversize'owy krój, dzięki czemu pięknie podkreśla sylwetkę, ale daje też pełen komfort noszenia. Możesz ją założyć zarówno do sukienki i kozaków, jak i do jeansów czy spodni skórzanych. Zawsze będzie wyglądać modnie i z charakterem. Największy atut? Odpinane futerko przy kołnierzu. Dzięki niemu masz dwa zupełnie różne looki w jednej kurtce. Z futerkiem Ramoneska nabiera elegancji i szyku, a bez niego zyskuje lżejszy, miejski styl, który świetnie pasuje do codziennych outfitów. Do tego dochodzą złote detale, zamki, napy i wykończenia, które nadają jej wyjątkowego charakteru. Te akcenty sprawiają, że kurtka wygląda naprawdę premium i wyróżnia się na tle klasycznych modeli. Materiał jest miękki i bardzo przyjemny w dotyku. Kurtka dobrze się układa, nie krępuje ruchów, a przy tym jest niesamowicie stylowa. To właśnie dlatego staje się tak uniwersalnym elementem garderoby. Sprawdzi się na co dzień do pracy, ale też na wieczorne wyjście. Dostępne są rozmiary od S do XL, więc każda z Was może znaleźć coś dla siebie.